Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Płusa i zapraszam na kolejny odcinek HR z Plusem. Moim Państwa gościem jest Pan Maciej Panek, CEO Panek CarSharing. Dzień dobry, Panie Macieju.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Macieju, chciałbym się zapytać o Pana drogę sukcesu, którą ciężko Pan wypracował, a po drodze były też porażki. Co Pan wyciągnął z tych porażek i czy bez tych porażek by Pan był w tym miejscu, co dzisiaj Pan jest?
Tych porażek było dosyć dużo. Na tyle dużo, że nauczyłem się wyciągać z nich wnioski. Bo same porażki, które nam się przytrafiają bez wyciągania wniosków, nic nam nie dają, tylko cierpienie. Ale ogólnie porażki się nam bardzo przydają. Uważam je za wręcz szczepionkę dla siebie, ponieważ one wzmocniły mnie jako przedsiębiorcę. Ale nie tylko, bo nie miałem tylko porażek związanych z różnymi biznesami, ale porażki HR-owe, porażki w relacjach z ludźmi, w relacjach z pracownikami. A to uczyniło mnie jeszcze lepszym przedsiębiorcą, jeszcze lepszym pracodawcą, bo gdyby moja wiedza zatrzymała się na tym, co było na początku, jak stawiałem firmę, czyli miałem jednego, kilku pracowników, a teraz jest 500, no to z tą wiedzą, którą miałem 20 lat temu, nie przetrwałbym obecnie.
Rozumiem. Jest Pan prezesem dużej firmy, liderem na rynku carsharingu i chciałbym się zapytać, czy w dzisiejszej dobie i z Pana punktu widzenia można rozdzielić rolę prezesa od roli HR menadżera, czy jak to wygląda?
Myślę, że nie, że to powinno być synergiczne. Prezes nie może odseparować się od pracowników, od ludzi, ponieważ prezes jest też liderem firmy. Jego kontrakt z pracownikami jest niezbędny, aby nadać wizję, aby opowiadać o strategii, aby wspierać ludzi. Wszystkich ludzi. Oczywiście, tak jak u nas jest 500 osób, nie jestem w stanie z wszystkimi rozmawiać, ale z tymi, którzy są liderami w poszczególnych zespołach, jak najbardziej i właśnie uważam, że moja rola do tego ma służyć.
Czy podejmuje Pan decyzję też? Na pewno tak, ale jeżeli Pan podejmuje decyzję odnośnie rekrutacji, to na co Pan zwraca uwagę? Jakich ludzi Pan dobiera do swojego zespołu?
Staram się rozmawiać na rozmowie o różnych tematach, tak aby wyczuć osobę, czy pasujemy do siebie, czy jest tak zwana chemia oraz czy osoba jest dopasowana do naszych wartości, do naszej kultury organizacyjnej, ponieważ zauważyłem, że większość ludzi, która przychodzi do pracy, to poza tym, Że już mniej więcej wie, ile chce zarabiać, to drugą rzeczą najważniejszą są relacje i dobra atmosfera w pracy. To jest w zasadzie niezbędne. Więc jeśli nie będziemy dopasowani kulturowo, wartościowo i tej osobie, która ma u nas pracować, nie za bardzo może się podobać przyszłość i otoczenie, w której ma z nami współpracować, no to na pewno się to nie zaklei i będzie problem. Więc ja próbuję doszukać się tego, czy przede wszystkim ta osoba będzie pasowała kulturowo do nas.
Jednym z aspektów poszukiwania pracowników na pewno jest zaangażowanie. W Pana poście na LinkedInie odniósł się Pan do quiet quittingu, takiego cichego odejścia. Wydaje mi się, że Pan został źle zainterpretowany. A jakby Pan mógł powiedzieć, co Pan miał na myśli, jeśli chodzi o ten termin i jak Pan postrzega te ciche odejście u Państwa w firmie, czy w ogóle na rynku?
Przez niektórych zostałem źle zrozumiany, bo quiet quitting niektórzy rozumieją jako odniesienie się do nadgodzin, żeby osoby nie pracowały więcej niż powinny, a mi w ogóle o to nie chodziło. Ja nie skupiam się na tym, ponieważ nie mam problemu z nadgodzinami. Ludzie u nas w zasadzie sami sobie regulują czas pracy. Natomiast ja bym wolał bardziej skupić się na tym, że ten quiet quitting odbywa się w ludzkich umysłach. Jeżeli ktoś przychodzi do pracy, a tak naprawdę już z niej zrezygnował i przychodzi dlatego tylko, żeby zarabiać pieniądze, nie ma tego zaangażowania, no to taka osoba działa ze szkodą nie tylko dla pracodawcy, ale też dla siebie, ponieważ traci swój cenny, cenny czas. A przecież praca stanowi ważną część naszego dnia. Więc jeśli ten czas poświęcamy na coś, co nam się nie podoba, nie jesteśmy zadowoleni z tego, nie jesteśmy usatysfakcjonowani i wracamy do domu w zasadzie niezbyt radośni po takiej pracy, no to po co w ogóle w niej trwać? Lepiej ją zmienić i poszukać czegoś, co będzie nas pasjonowało. I właśnie jak ten quiet quitting rozumiem w ten sposób. Ale są też osoby, które robią granice i jakby mają kontekst tylko godzinowy. A ja wolę spojrzeć się przez kontekst mentalny. I zaangażowanie jest jedną z naszych czterech wartości, więc uważam, że to jest ważne. Bez tego zaangażowania w zasadzie ludzie nie będą przychodzić z radością do pracy. Ale po co? Po co tak w ogóle żyć? Po co tracić czas? Dla mnie, jak widzę z perspektywy swoich porażek, i prac, w których wcześniej wykonywałem działalności, no to w niektórych traciłem czas. Wiem o tym, mam to doświadczenie, ja już tam byłem. Więc chcę przekazać ludziom, że nie opłaca się nawet dla nas samych tkwić w pracy, która nie do końca nam odpowiada.
Rozumiem. Mówi się, że ten trend dotyczy pokolenia Z, ale czy rzeczywiście dotyczy tylko pokolenia Z, czy jest ponad pokoleniami i dotyczy już większości pracowników i czy ten trend zaczął narastać w czasie pandemii, czy bez pandemii ten trend też by był możliwy?
Ja myślę, że to nie jest trend obecnych czasów, bo ten trend był już od zawsze. Gdy wspomnimy nawet czasy lat 80., 70. w Polsce i ludzie musieli pracować w firmach państwowych, no to też przychodzili tam nie za bardzo szczęśliwi. To się nie dzieje teraz. To, że ludzie przychodzą do pracy i pracują na tak zwanego półgwizdka, było już od dawna. Być może teraz dopiero zostaje to zauważone. Ale dobrze, że to zostaje zauważone, ponieważ chcemy, aby wszyscy ludzie byli zadowoleni. Nie możemy spocząć na tym, że ludzie przychodzą do pracy jak niewolnicy. Nie możemy dalej tego kontynuować. I dlatego dla mnie trend jest ciekawy, ale właśnie pod tym względem, żeby ludziom zwrócić uwagę na to, żeby szukali tego, co im sprawia przyjemność i radość i satysfakcję.
Rozumiem. Z jednym z postów zauważyłem, że wypowiadał Pan się na temat pracy zdalnej, ale chciałbym się zapytać troszeczkę o inny aspekt. Jest często moi rozmówcy albo osoby, z którymi rozmawiam w kuluarach, mówią o takim trendzie związanym z wielopracowością pracowników, czyli jobbingiem. I czy zauważył Pan, że u Państwa w firmie to występuje? A jeżeli tak, to jak Państwo sobie radzicie z tego typu zachowaniami?
Nie zauważyłem, bo jeśli ktoś tak robi, to o tym nie opowiada. I w zasadzie nie trudno kogoś na czymś takim złapać. Natomiast wiem, że takie praktyki się odbywają, ponieważ niektórzy opowiadają o innych osobach. Więc ja tego nie polecam. Droga jest krótka, bo przez jakiś okres czasu pracując z domu można sobie pracować dla kilku pracodawców. Natomiast z jednej strony ci pracodawcy za jakiś czas zorientują się, że ta praca jest mało wydajna, a z drugiej strony my się wypalimy, bo będziemy mieli tak dużo pracy i jeszcze bez relacji międzyludzkich, że to nas wypali. Zresztą widzimy, jak krzywa depresji nie tylko w Polsce, ale na całym świecie rośnie. Ale nie tylko depresji, natomiast samobójstw i to wśród młodych ludzi też znacznie rośnie.
Więc ja nie polecam tego trendu. To jest trend krótkotrwały. Można oczywiście zarobić dużo pieniędzy, ale to jest na krótką metę, a później odbije się to na naszym zdrowiu psychicznym.
Myśli Pan, że w dobie koronawirusa, w dobie w ogóle pracy zdalnej dużo firm boryka się z tego typu zachowaniami?
Myślę, że bardzo dużo. Głównie korporacji, gdzie jest sporo pracy biurowej. Natomiast tam, gdzie jest praca fizyczna, typu barista, budowa, organizowanie czegokolwiek, ale praca, która nie jest możliwa z domu, tam tego trendu nie ma. Ale obecnie czasy mamy takie, że jest tej pracy biurowej coraz więcej, szczególnie dla programistów, deweloperów.
Okej, rozumiem. Carsharing. Czy carsharing może być alternatywą albo może być benefitem dla pracownika, alternatywą dla posiadania samochodu służbowego?
Jasne. I próbujemy to zainicjować już od kilku lat i rozwija się. Widzimy, że firmy chcą od nas brać samochody właśnie do takiego wykorzystywania ponad normę, no bo większość z firm ma podpisane jakieś umowy leasingowe, mają swoje floty samochodów i ci pracownicy nimi jeżdżą, ale firmy zorientowały się, że to nie jest tędy droga, bo ten benefit w postaci samochodu jest już za drogi, a za dużo pracowników wykorzystuje to do celów prywatnych, więc carsharing spełnia świetną rolę uzupełniającą. Tam, gdzie rzeczywiście trzeba pojechać coś załatwić firmowego, no to jest carsharing i można przejechać się autem na minuty, na godziny bądź na doby, jeździć nawet po całej Polsce. Więc świetnie się to uzupełnia, tym bardziej, że pracownik jedzie sobie z jednego miejsca do drugiego, wysiada na przykład w centrum miasta i nie musi się przejmować parkingami. Czyli nie musi.
Przepraszam, chce Pan powiedzieć, że na przykład jeżeli mam Krzysztofa, który ma pracownika Krzysztofa, który ma załatwić jakąś sprawę we Wrocławiu na przykład, z Warszawy jedzie samochodem do Wrocławia i może wrócić na przykład pociągiem?
Oczywiście. Może pojechać na przykład do tego Wrocławia pociągiem albo polecieć samolotem i tam na lotnisku wynająć sobie auto carsharingowe, pojechać w nim do centrum, nie przejmować się w ogóle parkomatami, wrócić sobie na lotnisko, zostawić samochód i polecieć samolotem na przykład do Berlina.
I to jest tak zwane przemieszczanie się w module smart, że używam urządzeń do przemieszczania się różnych. No i niektórzy jeżdżą na hulajnogach, inni na rowerach, pociągami, autobusami, wszystkim, co jest możliwe. I carsharing jest też uzupełnieniem takiego smart przemieszczania się.
Carsharing jako usługa wypożyczenia nie tylko, rozumiem, samochodów, ale też rowerów, hulajnóg, tak? Czy tak dobrze rozumiem?
Carsharing, jak sama nazwa wskazuje, jest od samochodów, ależ współdzielona mobilność zawiera już więcej elementów, jak na przykład rowery, rowery elektryczne, hulajnogi, food delivery, taksówki.
Czy dużo macie już Państwo klientów, firm, które korzystają z tego typu rozwiązań jako benefity dla pracowników?
Kilkanaście.
Czy ten trend, jak ten trend Pan przewiduje, będzie podążał w najbliższym czasie?
To jest mocny trend i rozwija się cały czas.
Okej, rozumiem. Panie Macieju, bardzo dziękuję za rozmowę. Niestety czas nieubłaganie nam się kończy. Moim Państwa gościem był Pan Maciej Panek, prezes firmy Panek Carsharing. Dziękuję, Panie Macieju.
Dziękuję.